Dzień dobry. Serdecznie witam w pierwszym odcinku Szkolnych Wiadomości. Opowiemy w nim o najciekawszych z- wydarzeniach z życia szkoły w pierwszym półroczu. Wrzesień. Dnia drugiego września odbyło się uroczyste rozpoczęcie roku szkolnego dwa tysiące dziewiętnasty dwa tysiące dwudziestego. Najpierw odśpiewano hymn i wspomniano osiemdziesiątą rocznicę wybuchu drugiej wojny światowej. Potem wszyscy zostali zebrani przez klasy ósme na zabawne przedstawienie rozgrywające się na planecie Szkoła. Później pani dyrektor serdecznie powitała uczniów, zwłaszcza klasy pierwsze, którym wręczono rogi obfitości. W sobotę, siódmego września, czworo uczniów pod opieką pani Ani Skórzak wyruszyło po raz pierwszy na rajd miłośników gór Stefanka dwa tysiące dziewiętnaście. Trasa rozpoczynała się w Wilkowicach Bystrej. Tu dzieci mogły zwiedzić Muzeum Juli-, Juliana Fałata, znanego polskiego malarza. Dalej prowadziła do schroniska turystycznego na Koziej Górze. Dnia dwudziestego piątego września uczniowie klas od siódmej do ósmej szkoły podstawowej wyjechali na naukową wyprawę. Ich celem był Uniwersytet Śląski w Katowicach, który co roku zaprasza młodzież na wykłady z pokazami pod nazwą Osobliwości świata fizyki. Październik. W dniu drugiego października odbyła się uroczysta akademia upamiętniająca osiemdziesiątą rocznicę wybuchu drugiej wojny światowej. Uczniowie przypomnieli wydarzenia historyczne, które miały miejsce we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. To była żywa lekcja historii. W dniu czwartego października odbył się w naszej szkole Światowy Dzień Tabliczki Mnożenia, organizowany pod hasłem Młodsi sprawdzają, czy starsi tabliczkę też znają. Przez cały tydzień uczniowie rozwiązywali różne zadania, a na koniec odbył się konkurs ze znajomości tabliczki mnożenia. Dnia jedenastego października obchodziliśmy Dzień Edukacji Narodowej. Obecni mogli obejrzeć humorystyczne przedstawienie Familiadę. Młodzi aktorzy brawurowo odegrali swoje role, prezentując charakterystyczne dwie rodziny Nowaków i Kiepskich, które ryzo-, które rywalizowały ze sobą, odpowiadając na pytania związane ze szkolną rzeczywistością. W październiku uczniowie naszej szkoły mieli okazję poznać dwie propozycje filmowe kina Helios w Bielsku-Białej. Klasy siedem osiem pojechały na historyczno-wojenny film Legiony, a klasy cztery sześć na familijną komedię Był sobie pies dwa.
W piątek, osiemnastego października, miała miejsce pierwsza w tym roku szkolnym wizyta policjanta. Wszystko w związku z programem Bezpieczna Siódemka.
Teraz, teraz.
Spotkania policjanta z klasą pierwszą mają na celu przekazanie uczniom najważniejszych zasad związanych z, bez- z bezpiecznym zachowaniem się w domu, w szkole i na drodze. W ramach jesiennych dni książki w bibliotece w Godziszce zorganizowano magiczną podróż z książką dla klas młodszych pod tytułem Od glinianej tabliczki po e-booka, czyli zarys dziejów książki. Dnia dwudziestego ósmego października odbyła się w Szkole Podstawowej imienia Jana Twardowskiego w Ślemieniu pierwsza stacja projektu Deutschland, czyli Wędrówka po landach. W konkursie zwyciężyła drużyna z naszej szkoły Arkadiusz Jąkała, Julia Cembala oraz Grzegorz Wojcieszyk. Wychowawcy klas młodszych postanowili zabrać dzieci na różne wyprawy. Najpierw klasy trzecie miały wyjątkową okazję do spotkania się z dawną kulturą wsi polskiej południowej w Nadwiślańskim Parku Etnograficznym. Potem uczniowie klasy trzeciej A byli gośćmi w niezwykłych prywatnych ogrodach państwa Hamerlak i państwa Górnych. Tam oglądali cuda natury oraz znaleźli wymarzony do zabawy teren. Uczniowie klas siódmych pod opieką swoich nauczycieli brali udział w niezwykłym wydarzeniu na cmentarzu żydowskim w Bielsku-Białej. Było to przedstawienie na podstawie dramatu Adama Mickiewicza pod tytułem Dziady, część druga. Miało ono miejsce dwudziestego dziewiątego października w późnych godzinach wieczornych. Listopad. W dniu dziewiętnastego listopada w Pedagogicznej Bibliotece Wojewódzkiej odbył się konkurs recytatorski. Pierwsze miejsce zajęła w nim Emilia Wandzel za interpretację wiersza Józefa Ratajczaka Zaproszenie do podróży. Biblioteka w Godziszce, współpracując z Działem Informacyjno-Bibliograficznym Zbiorów Regionalnych Książnicy Beskidzkiej, zorganizowała spotkanie Moniuszko dla dzieci. W związku z dwusetną rocznicą jego urodzin dzieci miały okazję poznać twórczość ojca opery. Z okazji Narodowego Święta Niepodległości odbył się kolejny festiwal pieśni patriotycznej. Podczas dwugodzinnego koncertu zabrzmiały popularne i mniej znane melodie. To była dla wszystkich przepiękna lekcja patriotyzmu.
Moja ojczyzna, moja Polska, moja ojczyzna to mój dom.
Którego strzeże.
Po raz drugi z okazji Narodowego Święta Niepodległości odbyła się ogólnopolska akcja jedenasta jedenaście Szkoła do hymnu. Nasza szkoła ponownie włączyła się w uroczyste śpiewanie hymnu w polskich szkołach. W piątek, ósmego listopada o symbolicznej godzinie jedenastej jedenaście. W listopadzie miał miejsce muzyczny tydzień patrona szkoły, ale temu wydarzeniu poświęcimy osobny odcinek. Świąteczny grudzień. Tradycyjnie szóstego grudnia szkołę odwiedził Święty Mikołaj. Dla każdego ucznia miał w prezencie przepyszną czekoladę. Poza tym we współpracy z Radą Rodziców przygotował jeszcze jeden prezent, a mianowicie bilet do kina dla każdego dziecka. I tak w następnym tygodniu najmłodsi pojechali na film Kraina Lodu dwa, a nieco starsi na Magiczne Święta Ewy. Tuż przed świętami odbyły się klasowe wigilie. Potem cała społeczność szkolna zgromadziła się na sali gimnastycznej na wspólnym kolędowaniu. Świąteczny klimat wprowadziły wszystkich przepiękne tradycyjne jasełka, a motto na dekoracji do szopy z darami, by odtajało serce. Zachęcało do przemiany na lepsze, która powinna być owocem świąt. W pierwszym półroczu braliśmy udział w kilku akcjach charytatywnych. Wiele darów trafiło do potrzebujących jeszcze przed świętami. Wszystkim ofiarodawcom serdecznie dziękujemy. Dziękuję za uwagę i życzę szczęśliwego nowego roku dwa tysiące dwudziestego.